Jebany psie, no jebany, no ty kurwo jebana słaba, ty jesteś takim gównem. No to patrz teraz, kurwo jebana, ci trzy godziny trzepy robię, frajerze jebany. A psie jebany.
Dawaj streama.
Dziwko na bypassie jebana.
Dawaj streama.
Weź sprawdzaj tego lipa.
Nie chce mi się.
Cfelu na bypassie.
Jesteś- Jesteś psem na bypassie.
Dawaj.
I co, świnio jebana. No nie!
Znowu szef wygrał. Ale łatwo.
Piszesz mordo.
No. Jak coś, to w dniu dzisiejszym masz nakaz nagrywania, nie? No masz nakaz nagrywania, dostałeś dwa permy dzisiaj, człowieku, i wygrałeś dwa game'y.
To i to podaj mi Jany deska.
Ale jestem sprawdzany.
Tak. Dziwne, że teraz takie jedynki dajesz, co nie?
Ale-
Ledwo co jedynkę miałeś.
Stary, ja nic nie mam. Stracisz tylko czas.
No i w piździe to mam.
Ci mogę dać deska, nie ma problemu, nie?
To daj mi.
Ale... Mówię ci, stracisz tylko czas.
Dobra, idź.
Legicior, nie?
<clears throat>
Co?
No idź.
Legit chłop.
Ból cię to.
Ty sprawdzam.
Tak?